Cześć, dzień dobry. Dzisiaj będzie o gwieździe zagranicznej, ale takiej, która podbijała na pewno nasze serca i podbija do teraz. Jeżeli jesteście wiernymi fanami Bonnie Tyler, to na pewno śledzicie, co u niej słychać. Ja dzisiaj opowiem również dla Was, ale też dla tych, którzy tego tak dobrze nie śledzili, o tym, co działo się przez te kilkadziesiąt lat kariery, a także przed nią u tej niesamowitej artystki, która jak nikt dowodzi, że prawdziwa miłość w showbiznesie jest możliwa i mimo naprawdę wielu przejść spowodowanych, jak artystka twierdzi, zazdrością i pieniędzmi, nic nie było w stanie rozdzielić jej z mężem. Jak to możliwe, że tak długo wytrwali razem w tych okrutnych szponach showbiznesu? Dzisiaj oczywiście zdradzę Wam to wszystko, także zostańcie ze mną do samego końca. Zapraszam. Wielka gwiazda lat 80. i wykonawczyni hitów Total Eclipse of My Heart oraz Holding Out for a Hero tak naprawdę nazywa się Gaynor Hopkins i na świat przyszła w niewielkim walijskim miasteczku w 1951 roku. Co ciekawe, karierę zaczęła jeszcze pod pseudonimem Shireen. Miłością do muzyki zaraził ją ojciec, który jeszcze kiedy ona była nastolatką nagrywał na magnetofonowe kasety swoje ulubione piosenki, a dziewczynka rozpisywała teksty piosenek. Fascynowały ją brzmienia Janis Joplin. I właśnie przy takich dźwiękach dojrzewało jej marzenie o tym, że ona kiedyś również stanie na scenie przed setkami tysięcy swoich fanów. Rodzina bardzo ją supportowała, wspierała w tym, żeby udało jej się zrobić tę karierę, o jakiej marzyła. Dlatego pierwszym jej sukcesem był właśnie udział w konkursie talentów w rodzinnym mieście, do udziału w którym namówiła ją właśnie rodzina. W krótkim czasie później została jedną z The Dixies, które śpiewały w chórkach Bobby'ego Wayne'a. Po pewnym czasie jednak doczekała się własnej grupy, która nazywała się Shireen and Imagination. No ale wiecie, zawsze w każdej karierze musi być taki moment zwrotny i ten tutaj nastąpił, kiedy pewnego wieczoru Roger Bell z Chapel Music usłyszał jej koncert. Niebawem nagrano demo, później podpisano kontrakt, no i tak narodziła się Bonnie Tyler, ponieważ również wtedy wymyślono jej pseudonim artystyczny, którym posługuje się do dziś. Pierwszy singiel My My Honeycup przeszedł bez większego echa. Drugi, Lost in France, przez kilka miesięcy kusił listy przebojów i ostatecznie w 1976 roku dostał się na brytyjskie notowanie, nie schodząc z niego przez 10 tygodni. Piosenka ta była hitem w całej Europie i pozwoliła Bonnie rozwinąć skrzydła i przede wszystkim wziąć udział w programie, który napędził jeszcze bardziej jej karierę. Chodziło o program Top of the Pops. Ale właśnie rok 1976 był przełomowy, ponieważ jej debiutancki album The World Starts Tonight zdobył duże uznanie zarówno wśród krytyków, jak i wśród publiczności, co nie zdarza się przecież wcale tak często. Bonnie uznano za obiecującą artystkę, jej hity przebiły się również na całą Europę. Utwór It's a Heartache stał się jednym z największych przebojów 1978 roku. Stał się przebojem w całej Europie i trafił również jako trzecia pozycja na listę Billboard Hot 100. Ale największy przebój miał dopiero nadejść, ponieważ później ukazał się utwór Total Eclipse of My Heart, dzięki któremu Bonnie Tyler jako jedyna artystka z Walii stała się międzynarodową gwiazdą tego pokroju, że była równie znana i w Wielkiej Brytanii, i w Europie, ale również w Stanach Zjednoczonych. Ale ja Wam tutaj opowiadam o jej karierze, a pominęłam bardzo ważny fakt w jej życiu, ponieważ 3 lata przed wydaniem tych swoich pierwszych dużych hitów stała się już mężatką. I jak sama mówiła, to właśnie udany związek sprawił, że miała czas, siłę poświęcać się tak bardzo pracy i też ten związek odciągał ją od wielu pokus, jakie czyhają na artystę w showbiznesie, no i szczególnie na artystę, który zaczyna odnosić tak wielkie sukcesy. Byłam mężatką przez 3 lata i przez ten cały okres nie dotknęłam narkotyków. Przypuszczam, że teraz moim narkotykiem jest alkohol. Nigdy nie piję przed występami, ale po koncercie nadrabiam zaległości. Świetnie się wtedy bawimy, a potem grzecznie idę spać, wstaję rano i zaczynam wszystko od nowa. Lubię moje życie, twierdziła artystka. Ale właśnie po tych wszystkich sukcesach rozpoczęły się trasy po całym świecie. No i pewnie te wspaniałe imprezki, o których wspominała po koncertach, mogły odbywać się w wielu krajach, ponieważ koncertowała właściwie na wszystkich kontynentach. Potem zaczęły ukazywać się jej kolejne albumy studyjne, wspólne projekty z innymi artystami, składanki. W czasie swojej fenomenalnej kariery zdobyła oczywiście też mnóstwo nagród i tych przebojów było też bardzo dużo, mówiono nawet o taśmowej produkcji przebojów Bonnie Tyler. Jej gwiazda przygasła nieco pod koniec lat 80., ale trzeba przyznać, że artystka nadal jest bardzo aktywna i prowadzi swoją karierę. W latach 90. była popularna również na niemieckich listach przebojów, a jej kawałek Holding Out for a Hero znają dzieciaki, nawet takie, które nie mają pojęcia, kim jest Bonnie Tyler, ale przecież oglądały Shreka 2. W 2004 roku udało jej się też wrócić do masowej świadomości za sprawą hitu Simply Believe. W 2013 roku podjęła kolejną próbę powrotu na sam szczyt, wydając płytę Rocks and Honey. I też był taki plan, że Eurowizja, czyli tak naprawdę największy konkurs muzyczny jeżeli chodzi o muzykę rozrywkową na świecie, sprawi, że powróci właśnie do masowej świadomości. Niestety tak się nie stało, ponieważ mimo że wzięła udział w Eurowizji w 2013 roku reprezentując Wielką Brytanię, to tak świetnie nie było, ale ona sama była bardzo podekscytowana i mówiła, że jestem naprawdę zaszczycona i szczęśliwa, że mogę reprezentować mój kraj na Eurowizji, a szczególnie z taką wspaniałą piosenką. Obiecuję dać z siebie wszystko, co dała mi Wielka Brytania, czytaliśmy w The Sun. Ale jednak Eurowizja jest konkursem, który wielokrotnie udowadniał, że te największe sławy, no może mogą wypłynąć dopiero pierwszy raz przy Eurowizji, ale często jest tak, że te najpopularniejsze nazwiska później się nie przebijają i tutaj mieliśmy 19. miejsce. Artystka wróciła więc do koncertowania dla najwierniejszych fanów, a tych wciąż ma wielu. I przy okazji, jak to zawsze bywa w przypadku tych młodych wokalistek, które koncertują przez całe lata, wiele mówi się na temat ich urody, przemijającej bądź też nie. I tutaj oczywiście wiele osób komentowało, że Bonnie bardzo chyba doskwiera ta zmiana w jej wyglądzie, ponieważ robi wszystko, żeby te zmiany były jak najmniej widoczne, co nie do końca właśnie sprawia, że wygląda dobrze. Śmieszkowano, że uśmiech sprawia jej problemy. No dobrze, ale powiedziałam Wam o tym już, że to była i jest właściwie najbardziej stała w uczuciach gwiazda. To powiedziałam Wam też, że bez trudności się nie obyła. Dokładnie miałam tutaj na myśli skandal, który kiedyś wybuchł i podobno zaskoczył oboje małżonków, ponieważ kobieta była od 40 lat wtedy szczęśliwie zamężna. Jej wybrankiem był Robert, który zarządzał jej majątkiem, w którego skład wchodzą rezydencje i hotele w USA, Wielkiej Brytanii, Portugalii czy Nowej Zelandii. No ale właśnie, no często jak jest taki skandal, to zaskoczona bardziej jest jedna strona, a tutaj podobno były dwie, ponieważ okazało się, że szefowa fanklubu wokalistki, 26-letnia wtedy dziewczyna, oznajmiła nagle światu, że ona od wielu lat ma romans z jej mężem. Mój romans z mężem Bonnie trwa od kilku lat. Zaczęło się od niewinnych SMS-ów, a potem były wypady do luksusowych hoteli, aż w końcu nasza relacja przerodziła się w miłość. Nie byłam w stanie dłużej ukrywać tego związku przed wokalistką, bo uważam ją za wspaniałego człowieka. Robert nie chciał słyszeć o rozwodzie i złamał mi serce, wyznała dziewczyna na łamach The Mirror. No i jak wam tu powiedziałam, że to było zaskoczenie dla dwóch stron tego małżeństwa, to powiem wam, że zaskoczenie naprawdę duże i to z poważnymi konsekwencjami, ponieważ Robert niestety przypłacił to zawałem serca. Artystka jednak nie odstępowała go na krok, dlatego rozpisywano się, że wybaczyła mu zdradę. Jednak po tym, kiedy mężczyzna wrócił już do pełni sił, wydano oświadczenie. Wypowiedzi kobiety są fantazjami młodej, pragnącej sławy i pieniędzy kobiety. Chodziło więc według tego małżeństwa o to, że no właśnie młoda dziewczyna Która tak bardzo chciała być przy Bonnie, postanowiła zwrócić na siebie uwagę tym skandalem, no i przy okazji zarobić trochę pieniędzy. Ale brytyjskie media oczywiście miały swoją interpretację i twierdzą, że to małżeństwo jest ze sobą z powodu gigantycznego majątku i tego, że jego podział mógłby nie być korzystny dla żadnej ze stron. No dobrze, a teraz troszkę o polskich akcentach, bo zawsze Wam o tym mówię przy okazji zagranicznych gwiazd. Oczywiście Bonnie Tyler bywała w Polsce. Można ją było usłyszeć na festiwalu piosenki w Sopocie i podczas koncertu w warszawskiej sali kongresowej w 2011 roku. Ale właśnie zatrzymajmy się przy tym Sopocie, bo oczywiście to są nie jedyne jej obecności w Polsce, ale ten Sopot, jak zawsze w przypadku Sopotu, był znamienny, ponieważ oczywiście publiczność, mimo że Bonnie Tyler była wtedy gwiazdą wieczoru, nie była zadowolona z jej występów. Mówiono, że potwornie fałszowała. Występ można było zobaczyć na antenie TVN-u, bo był to ten TVN-owski festiwal Top of the Top. Jestem więc bardzo ciekawa, jeżeli pamiętacie ten występ i oglądaliście go, jaka jest wasza opinia, czy również podzielacie to zdanie, że było tam naprawdę sporo fałszu, a może uważacie, że to jest właśnie tak, że jednak my Polacy to uwielbiamy ta nasza gwiazda, jak przyjedzie do nas gwiazda zagraniczna na taki właśnie bardziej komercyjny festiwal, nie mówię już o tych biletowanych koncertach, to zawsze musimy wbić jakąś igiełkę. No chociaż wiadomo, że jak minęło kilkadziesiąt lat, to i wokalistka, jej głos i wygląd trochę się zmienia. No ale oczywiście my jesteśmy strasznie surowi. Mam nadzieję, że Wy nie będziecie dla mnie tacy surowi po tym dzisiejszym odcinku, bo bardzo się starałam, było mi bardzo przyjemnie spędzić z Wami te kilkanaście minut i liczę oczywiście na propozycje nie tylko gwiazd estrady, ale może międzynarodowych aktorów i aktorek, które mają takie ciekawe życiorysy, w które chętnie się wraz z Wami zagmatwam. Oczywiście czekam na kontakt z Wami na Facebooku, Instagramie, subskrypcje, łapki w górę. Boże, tyle szczęścia jest możliwe. Dzięki Wam. Trzymajcie się, cześć!